Hejka, hejka, z tej strony Wiktoria, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym filmiku chciałabym Wam przedstawić pięć rzeczy, które zmieniły się w moim życiu na lepsze dzięki programowi Au Pair. A więc tak, na pierwszym miejscu musi być język angielski, który po roku byciu właśnie au pair w Stanach bardzo się poprawił. Jestem z tego bardzo zadowolona, ponieważ wcześniej miałam barierę językową, stresowałam się, a teraz wszystko wychodzi naturalnie, nie muszę zastanawiać się, jak ułożyć zdanie, myślę po angielsku w większość czasu, także a, jestem z tego naprawdę bardzo zadowolona. Nie mówię, że mój angielski jest perfekcyjny, ale jest na pewno lepszy. Wciąż popełniam błędy, jeżeli ktoś mnie poprawi, jestem za to wdzięczna, ponieważ na błędach uczymy się najbardziej. Na drugim miejscu na pewno musi być podróżowanie. Bardzo się z tego cieszę, że przez ten rok udało mi się zwiedzić naprawdę dużo w Stanach, jak i poza Stanami, ale przede wszystkim udało mi się spełnić marzenie, którym był wyjazd do Kanady, do rodzinnego miasteczka Justina Biebera. Nie wiem, czy wiecie, ale jestem fanką Justina i zawsze moim marzeniem było pojechać w jego rodzinne strony. I udało mi się właśnie to zrobić w listopadzie i to na pewno musiałam uwzględnić tutaj w tych pięciu rzeczach, które sprawiły, że moje życie jest lepsze. Um, jeżeli chcecie, możecie oglądać filmik właśnie z tego wyjazdu, jest też na moim kanale. Na trzecim miejscu na pewno będzie większa pewność siebie, już się tak bardzo nie przejmuję opinią innych ludzi. Zrozumiałam także, że nie warto się do nikogo porównywać, trzeba żyć własnym życiem. Ludzie mówili i zawsze będą mówić. Wydaje mi się także, że jestem bardziej odważna i um, nie mam problemu z nawiązywaniem nowych kontaktów. Czwartą rzeczą byłoby to, że jestem osobą bardziej samodzielną, odpowiedzialną. Wiecie, tutaj w Stanach jesteście tak naprawdę sami, jesteście skazani na siebie i jeżeli macie jaką, jakiś problem, musicie sobie poradzić sami, ponieważ nie chcecie nikomu zawracać głowy swoimi problemami. Także podróżowanie, e, sami musicie wszystko ogarnąć, jakieś e, hotele, loty, e, samochody. Wiadomo, podróżujecie ze znajomymi, ale to wszystko jest na waszej głowie i musicie to ogarnąć. Na ostatnim, piątym, ale nie mniej ważnym miejscu są ludzie. Jestem mega wdzięczna za każdą osobę, której tutaj, którą tutaj poznałam. No i wiecie, w Stanach jest fajne to, że możecie poznać tej osoby tak naprawdę z każdego zakątku świata. A możecie podzielić się swoją kulturą, tradycją, powiedzieć coś o swoim kraju, ale także dowiedzieć się czegoś innego o innych krajach i tradycjach. Także to jest naprawdę bardzo fajne i można się wiele nauczyć. No i też nie mogłabym zapomnieć i nie wspomnieć tutaj o Danielu, którego poznałam właśnie jako au pair. No powiedzmy, że też w jakimś stopniu sprawił, że to moje życie jest lepsze. Więc to byłoby na tyle, to było pięć rzeczy, które sprawiły, że moje życie stało się lepsze. A właśnie dzięki temu, że zdecydowałam się na program Au Pair. W tym filmiku także przychodzę do Was z małą niespodzianką, e, którą przygotowałam wraz z agencją Au Pair in America, a mianowicie możecie otrzymać zniżkę na program oraz super gadżety. A wszystko, co musicie zrobić, a podane jest w czterech krokach, o których Wam teraz pokrótce opowiem. A więc tak, krok pierwszy, zarejestruj się na stronie Au Pair in America i załóż swoje konto aplikacyjne. Krok drugi, wyślij mail na podany adres, wpisując kod promocyjny, który brzmi imvictoria six.
A w treści podaj swoje imię, nazwisko, numer aplikacji oraz wybrany przez Ciebie gadżet. Krok trzeci. Po wysłaniu maila w ciągu dwudziestu czterech godzin otrzymacie wiadomość z kuponem zniżkowym. Krok czwarty, już ostatni. E, przejść interview, aby otrzymać swój gadżet. To byłoby na tyle w tym filmiku. Koniecznie dajcie znać, czy Wam się podobał. E, także wszystkie informacje dotyczące promocji znajdziecie w opisie pod tym filmikiem. Dajcie znać także, czy skorzystacie z tej promocji. E, no i co, ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmiku.